Witajcie, wizjonerzy! Wizjonerzy w swoim naturalnym środowisku, jak zwykle. A teraz jedziemy na tripa.
Czekamy na jednego uczestnika jeszcze. A jak pan prezes przyjdzie, uzgodnimy szczegóły.
Nadal nie usunąłeś filmiku.
Jakiego filmiku?
No z tego, co ci kazałem usunąć.
Ale na przykład nie pisałeś nic. Wizjonerów oślepia światło słoneczne.
Lurpa pop shit! Lurpa drop shit!
Co to było?
Rzuciłem w ciebie petardą bezwybuchową.
Czy to był diabełek? Hardkorowe wejście. Co tu się zaczęło dziać? A, ja stąd uciekam.
Witam wszystkich. Aktualnie obgadujemy kwestie organizacyjne odnośnie naszego tripa. Niestety nie jest to proste, ponieważ posiadamy zbyt wiele bardzo różnych charakterów.
A to jest śmieszne, bo po pierwsze teoretycznie to nie było żadnego obgadywania, a po drugie to właśnie cała idea jest w tym, żeby nie obgadywać.
Właśnie ja tak powiedziałem, żeby było, że my coś planujemy.
Wizjonaris 2020. Wszystkie śliskie ślimaki.
Okej,
Dzisiaj będzie ślisko w chuj.
Wizjonerzy dzisiaj nie wiedzą, gdzie ich wywiozę, a ja zacieram rączki, ponieważ ja mam pewne takie plany.
Dokładnie. Tajemna niespodzianka od pana Menago. Jedziemy samochodem nieznanego bliżej pochodzenia.
Dokładnie, jest to tak zwany dziadkowóz, ale podobno jest kradziony.
Czy Azok insynuujesz, iż Wodolanów jest tak biedną miejscowością, że nie posiada hydrantów?
Tak.
Jesteś pewny?
Nie.
Chodź, żeby móc zobaczyć, bo na podglądzie live on się tak zacinał, że nie byłem w stanie w ogóle wierzyć.
Dwóch rudych, dwóch braci i jest jeszcze sód. Gdzie jesteśmy? Gdzie się znajdujemy aktualnie?
W szczerym polu.
Mnie się wydaje, że jesteśmy w kłamliwym polu. Moi drodzy, przyjąłem rolę operatora.
To jest rap jak burrito.
Burrito!
Dokładnie, burrito.
Przyjechaliśmy dzisiaj do takiej miejscowości, która się nazywa, z tego co wiem, Bogdaj. I tutaj jest wyspa, która się nazywa Europa.
Dokładnie, wizjonerzy obrali sobie dzisiaj za cel podbicie Europy, także zapraszam na tą jakże ekscytującą eksplorację, która czeka nas w tym odcinku.
A ty kim jesteś?
Jestem małym leśnym skrzatem.
Jesteś małym leśnym skrzatem, który hoduje podejrzane duże grzyby.
Jesteś Rudy 2.0?
Może nie aż tak.
To jest Rudy 4.2.0.
A ty Sud, co dzisiaj powiesz?
Niewyspany jest.
<laughs> A ty Rudy, co dzisiaj powiesz?
Jestem kangurem, bo dzisiaj to jest moje dziecko.
Narządy, wszystkie swoje narządy percepcji radzę ci nacieszyć dostarczanymi przez tego tripa bodźcami, bo za szybko możesz się nie załapać na kolejnego. Właśnie znajdujemy się na poszukiwaniu złocistego trunku ambrozji, którego bardzo potrzebują nasze przełyki aktualnie. I tylko i wyłącznie, jeśli możesz nam go zaoferować, to jesteśmy w stanie oddać coś w zamian. Co?
Mamy grzyba.
Nie ujmowałbym tego tak prozaicznie.
To wiesz, to trzeba podejść z większą dozą abstrakcji do tego tematu, stary. Takie wiesz, wożenie po prostu to nie ma znaczenia, stary, nie? Właśnie drepczemy bardzo cenne roślinki, biegnąc po świeżo zaoranym polu i kierujemy się w stronę wyspy, na którą mamy zamiar przepłynąć stalową łodzią.
Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy punkt widzenia.
To co będzie z tymi piwami? Bo nadal nie wiem, czy jest sens dalszych negocjacji. Zdradzić.
Rozłączył się, to było śmieszne.
Ja mu pierdoliłem jakieś farmazony.
Ej, dobra, tu mamy problem z przejściem już w tym momencie. <laughs> Trzeba było się przedostać na drugą stronę tego lasku i przejść.
No i w końcu zrobię sobie taki plecak z naklejką Tripy Patryk Grasiak i w nim będą dodatkowe buty nieprzemakalne.
Musimy się, broda, musimy się cofnąć, przejść przez ten las i przejść tamtędy.
Chyba cię puszczało.
Dobra, drodzy widzowie, tak więc mieliśmy być na Europie, ale niestety Europy nie ma, tak więc
Backstage.
Musimy przedostać się przez gąszcz.
Witamy w kolejnym odcinku tropienia zwierzyny z wizjonerami. Właśnie wypatrzyłem tutaj ślady poszukiwanego przez nas zwierza. Poznaję po zapachu, jest niedaleko. Wydaje mi się, że on ma coś z tym wspólnego. Widzicie, drodzy widzowie, tak to wygląda. Ja tropię zwierzynę, a Menago tropi Azoga.
taki patyk kosztuje $300 australijskich.
O wyłączyłem głośnik, przepraszam.
Jak yeah.
No, klikło mi się.
Musimy się ej, tam jest przejście. Przez tą rzekę.
Kolejna kontrowersyjna rzecz wizjonerów, że drepczą po jakimś polu.
Gdzie jest to jezioro, czy coś tam? Czy wyspa, czy... Ponoć gdzieś w pizdu w tamtą stronę.
To jest wyspa totalnej porażki.
No, ja się źle skręcił.
Ja byłem nawigatorem.
Ja też nie.
Nie wiem, co nas dzisiaj czeka, ale to dopiero początek naszej wyprawy. Taki, wiecie, pierwszy przystanek na trasie do czegoś większego.
Kuba, następnym razem wezmę klucze do chaty, które dał mi tata.
Co? No.
Jak będę spał, to zrobimy tripa do mojej chaty, jak będzie pusta.
Jak chuj.
<laughs> Jeśli pojadę normalnie do Dolanowa i tak jak teraz sobie wyjedziemy tylko do mnie, a ja będę miał po prostu klucze do chaty i wejdziemy sobie.
Co za niecny plan, Azok.
Nie ma kamer jeszcze.
A gdzieś daleko.
A, jeszcze nie ma kamer, to trzeba korzystać, póki nie ma.
No dlatego mówię.
To jest, żeby tam pojechać do nich.
Ja nie jestem za tym, żeby tam jechać, tylko jestem za tym, żeby przeprowadzić na nich abordaż.
Nie słyszę głosów sprzeciwu. Po ile te grzyby? Przepraszam, po ile te grzyby?
Urażony ich zachowaniem.
Co one mówiły?
Że nie ma grzybów, nie było zainteresowania i coś tam.
Po prostu chyba ten samochód.
Ja bym się tam wie.
Co?
No na trąbisz!
On gościu wyjechał na środek drogi, prawie jeszcze trąbi. Patryk grzecznie tutaj jechał 20 na godzinę.
Ale ja normalnie jechałem, nie?
No właśnie on pojechał w sposób niewłaściwy.
Właśnie to są takie ciekawe tereny, nie? Takie właśnie zielone. I wyobraź sobie, że najbliższe miasto jest bardzo daleko stąd.
A z daleka od ludzi i zasad boi.
Tutaj Widzimy wszechobecną dżunglę. Tu jest po prostu dżungla, jakieś jeziora. Jesteśmy w samym środku dziczy.
Azok został ze mną związany więzem duszy, ponieważ ja jestem hostem, a on jest głośnikiem. Nie może się ode mnie oddalać na zbyt dużą odległość. Azok, jesteś cursed.
Chwila, czy dzisiaj nie miało być burzy?
Albo lat.
Miała być.
Nasz szofer panicznie boi się burzy, moi drodzy.
Okej, tak więc idziemy po chlebek. Co nie, broda?
Dokładnie, idziemy odebrać bułeczki.
Oj, i pada deszcz, to jest najlepsze.
Panowie, to proszę bardzo.
Patryk, jaki chlebek chcesz?
Krojony i w całości. Jak i bułeczki mamy.
Co, Patryk, krojony czy w całości?
A jakie bułeczki są?
Małe, duże i kajzereczki.
To może takie bułeczki dla każdego, tak?
No to po bułeczce dla każdego podróżnego.
Was jest ile? Raz, dwa, pięć.
To 6.
Cześć.
Wizjonaris 2020.
<laughs> Tak, dobrze.
Czarnuchu.
Piękne bułeczki dla panów. Proszę bardzo.
Proszę.
No nie spodziewaliśmy się w ogóle obsługi o tej porze.
My?
Do rana.
Bo my w ogóle nie jesteśmy stąd i nawet nie wiemy, jak się ta miejscowość nazywa.
To życzę miłego wieczoru.
Ale numer. Skąd to widzę? To skąd panowie są?
My przyjechaliśmy tu aż z Warszawy, bo my ogólnie jesteśmy raperami.
Koncert by nam się przydał, bo nam się nieraz chce spać w nocy, nie?
No jednak późna pora.
Widzisz, Patryk, musimy częściej zajeżdżać do tej piekarni.
Tak to wyglądało. I w ogóle dołączył do nas Paruwa i ten kolega, ponieważ mieliśmy
Morskie Oko.
No chłopie,
krótką...
Dokładnie, moi drodzy, to jest delikwent znany pod pseudonimem Morskie Oko.
patrz na rozmiar jednej.
Jeszcze nie występował w naszej serii, ale to jest jego debiut.
Paruwa. A dlaczego w ogóle Azok zniknął i zamiast niego jest Morskie Oko i Paruwa?
Wymieniliśmy na bardziej chętnych uczestników.
I Suta nie ma?
Nasze misje są o tyle hardkorowe, że musieliśmy wymienić zamulających uczestników na bardziej chętnych, więc teraz po prostu jesteśmy ekipą rozpierdol i jedziemy po prostu dalej.
Chcielibyśmy polecić tą piekarnię wszystkim fanom. I panie pracujące w piekarni pozdrawiają wszystkich naszych fanów. Życzę miłej nocy.
No coś powie. Co, vloga nagrywa?
No.
To nie zimny łokieć, to mokry łokieć.
A teraz jedziemy do miejscowości, która jest na samym środku jeziora. Ja nie wiem, o co chodzi. I tam jest chyba jakiś hotel. A my się boimy, że ten hotel to będzie nawiedzony hotel, tak jak na przykład w filmie Lśnienie. Jesteśmy na przystanku autobusowym.
Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, nie wiadomo co my tu robimy, ale
Ej!
Wiem, gdzie
tu
Wizjonaris
jesteśmy.
jesteśmy.
Ej.
2020. Czarnuchy PiS dla tych moherów. Trzymajcie się tam. Życzę owocnych drożdży, czy co wy tam macie w swoim slangu, prawda?
Ostatnie co pamiętamy, to jak jedliśmy magiczne bułeczki, a teraz jesteśmy gdzieś nie wiadomo gdzie pod daszkiem.
Akurat co do symulatora to ja nie wiem. Znaczy, no pan sam powiedzieliśmy, większością rzeczy dzielę po prostu.
Dokładnie, jesteśmy na jakimś totalnym zadupiu pośrodku pola i jest tutaj tajemniczy, zadaszony przystanek autobusowy, prawda fani?
Kierujemy się do Wyzimy.
Dokładnie, kierujemy się do Wyzimy od kilku godzin, ale nie możemy jej znaleźć, prawda?
No i ogólnie ja czuję pewną Depersonalizację.
Może jeszcze twoja depersonalizacja pojawia się w akompaniamencie zjawiska formikacji. Nie czujesz jakichś robaków na plecach?
Robisz sesja to pole ciągnie się na tyle kilometrów, że nie widać końca. My nie widzimy końca. Tutaj jest takie samo pole i tam też. I takie pola są w promieniu 11 kilometrów.
Gdybym miał to streścić krótko i merytorycznie, znaleźliśmy się w środku pola, które znajduje się na samym środku jeszcze większego pola.
Znaleźliśmy tutaj szopę.
Podejrzewamy, że może się w niej znajdować nielegalna uprawa konopi indyjskich. Czekajcie na inspekcję, wszystko będzie nagrane na żywo.
<coughs> Ile tu jest muszek, kurde? O co chodzi?
Wizjonaris 2020 właśnie tepło nas do jakiejś hardkorowej, bliżej niezidentyfikowanej altany na środku niczego.
<coughs> Co?
Jest tutaj gigantyczny obraz kota i właśnie będziemy spożywać.
Co? What the fuck? Co to jest?
Dobra, ten też mnie net rozjebał. Ja pierdolę, stary.
Jest tutaj portret kota.
Ale jest jeszcze trzecia część.
Trzecia część szopy, idę zobaczyć.
Tu jest koniec, nie? A zobacz, jaka ona jest długa, tu też można wejść. Ale tu już mamy problem.
Coś ty zrobił? Rozwaliłeś kłódkę?
No ale...
Co? Ej, dawaj, wbijaj tam, dawaj. Sprawdź, co jest w lodówce.
Żerandol.
Poka? Ja pierniczę. Łopaty w ogóle to są... Ale moc zarąbisty.
Co jest, kurwa?
Co jest, kurwa?
Ja pierdolę.
Jak ja się przestraszyłem, Rudy, nie, nie rób mi tego.
Ja bym to spalał.
Eksplorujemy
No jeszcze.
No, bo mnie zaraz muchy zjedzą. Kurde, tu jest tyle tych much. Co jest grane? Jak się tutaj tak wyjdzie, nie? Jakaś szopa na środku niczego stoi. Tutaj wszędzie jest pustka. Czajcie? W każdą stronę, w jaką bym nie spojrzał. Jest tylko samochód nasz i wielka szopa. Taką ją zobaczyliśmy z zewnątrz, dlatego przykuła naszą uwagę. Ej, ale nie no, to jest już survival. O, cześć, ja.
Nie wiadomo skąd w chmurze pojawiły się gigantyczne ilości owadów. To jest klątwa tej szopy, którą zeksplorowaliśmy, prawda, Menago?
One mi wchodzą do każdej dziury. Dobra, wizjonerzy tam są, zaraz ja też tam pójdę. Oni tam weszli do środka. What the fuck? Co to jest?
To jest taki bar.
Co to jest?
Bar. Moi drodzy, właśnie znaleźliśmy bar na środku totalnego wypiździewa, więc oficjalnie mianuję
Ej, ale serio, to jest bar, to jest dziwne. Tu powinien stać człowiek.
ten bar potajemnym barem wizjonerów. Morskie Oko odkrył dodatkowe funkcje tego pomieszczenia.
Jakby tu się podpisać? Może,
Kto by się spodziewał? Virginito!
No na pewno jestem bardziej dumny ze swojego podpisu niż z tego, kurwa, nie? To jest napisane chuj THC.
Wyobraźcie sobie, nie? Że te podpisy to na przykład pisali jacyś tacy miejscowi tutaj tubylcy, którzy na przykład mieszkają w wiosce, która ma 200 mieszkańców i...
Ale co?
I uznają to jak takie oznaczenie terenu przez psa, który sobie obsikuje słup.
Robią ścięty język, nie? No. I wiesz, personalizują dwa takie końcówki.
No i na przykład... I to jest taka ich altana, tak jak dla nas altana jest altana.
Podświadomie wywołaliśmy wojnę gangów.
No właśnie, oni nie będą wiedzieć, o co chodzi, kto tutaj przyjechał i tak dalej, nie? Kolejna rzecz, którą znaleźliśmy. Łódka.
Ja ją znalazłem.
A czemu nie chcesz wejść do niej?
Bo w niej jest wody.
Nie widzę tej wody. Ej, tu jest jakiś wielki badyl tu jest.
Znaczy ona jest tam tak, że zaleje ci buty. No można tą łódkę nim odepchnąć.
Jesteśmy na takim jakby helu, na takim półwyspie,
Powtórka z odcinka?
gdzie po dwóch stronach tego miejsca, Faktycznie bardzo dużo, bardzo dużo wody tam jest.
To będzie powtórka z wodowania łodzi.
Mnie po tej wywrotce nawet paznokieć boli.
Bo trzeba zaznaczyć, że wizjonerzy cały czas dążą do zera, ale nigdy go nie osiągają, prawda?
Jak asymptoty.
Dokładnie.
Okej, tak więc jesteśmy na środku tak jakby jeziora. Nawigacja tak właśnie pokazuje, że jesteśmy na środku takiej jakby wysepki, a dookoła są jeziora. Tutaj mamy budynek, Rudy idzie już go eksplorować.
Do eksploracji?
Obiekt hodowlany nieupożony wstręt wzbroniony.
Tam mamy zakaz parkowania.
Tu mamy zakaz wjazdu, a to oznacza, że...
Że wizjonerzy muszą to sprawdzić.
Dokładnie. I jechać do przodu. Zakaz wstępu, ja jadę.
Wizjonaris 2020. Właśnie znaleźliśmy się prosto w siedlisku nietoperzy wymieszanych z jaskółkami. Czuć tutaj lekką woń kurzego guana, aczkolwiek jest ona znośna dla naszych nozdrzy, które są przyzwyczajone do ciężkich warunków podczas eksploracji.
Ja jestem...
Zapraszam dalej.
Co jest grane? Ej, <laughs> co? Ej, tego jeszcze nie widziałem. Co? Ej, ona ma tam gniazdo.
Ej, to na serio są jaskółki.
No ale ile ich tu jest?
Pamiętajcie, moi drodzy, prawdziwy wizjoner zła się nie ulęknie. Gotów jest przejechać nawet najciemniejszą dzicz oraz najgęstszą dzicz. Byleby tylko
Zostawiamy się wszędzie.
zaspokoić swoją potrzebę eksploracji, poznania, nasycenia swojej percepcji nowymi bodźcami. To jest to, co dla wizjonera jest sensem życia. Zapraszamy w dalszą podróż.